Cześć, witajcie ponownie. Po ostatnich wycieczkach z Larą Croft na kanale pozostajemy nadal w klimacie plądrowania grobowców. Czas, aby w świetle reflektorów stanęła prawdziwa legenda wśród poszukiwaczy skarbów. Bez wątpienia Indiana Jones to jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci w popkulturze. To także franczyza, przy której wychowywało się już kilka pokoleń i jak mniemam wielu z Was darzy sporym sentymentem wykreowanego przez trio Lucas Spielberg Ford protagonistę. Do tej pory Indy nie miał wielkiego szczęścia do adaptacji growych, dość powiedzieć, że najlepiej oceniane tytuły to te z serii Lego, a pełnokrwiste wydania przygód uwielbianego archeologa, które spotkały się z pozytywnym odbiorem, mają już na karku około trzydziestu lat. Owszem, Emperor's Tomb czy Staff of Kings były ok, ale jednak nie zapisały się jakoś wyjątkowo w pamięci graczy. Tak czy tak, dzięki staraniom Bethesdy, prawdopodobnie już w tym roku będziemy mieli okazję przyodziać wytartą kurtkę i nasunąć na głowę kultową fedorę w nadchodzącej dużymi krokami grze Indiana Jones i Wielki Okrąg. O powstawaniu gry dowiedzieliśmy się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, kiedy to Bethesda zaprezentowała krótki teaser. Był on najeżony wskazówkami, jak się okazało, zdradzającymi na przykład, kto jest odpowiedzialny za grę, gdzie trafi nasz bohater, czy motyw przewodni fabuły. Oczywiście to wszystko zyskało na jasności tak na dobrą sprawę dopiero po ostatniej prezentacji gry, ale tak czy tak to niezła ciekawostka, że tak wiele mieliśmy już przed naszymi oczami. Wróćmy więc do współczesności, bo tak oto w trakcie ostatniego Xbox Developer Direct zobaczyliśmy w końcu tytuł w ruchu. I niemal z marszu wskoczyło pierwsze zdziwienie. Jak to? Gra o Indianie z perspektywy pierwszej osoby? Sam się złapałem na takiej myśli, jak mniemam większość z was przyzwyczajona do widoku spopularyzowanego przez serię Tomb Raider czy też Uncharted spodziewała się podobnego rozwiązania i tutaj. Wszak Indy to legenda, dla każdego ma on twarz i sylwetkę Harrisona Forda, więc któż śmiałby odebrać nam możliwość podziwiania go na ekranie? Cóż, jak wynika z zapisu rozgrywki, twórcy z Machine Games zdawali sobie z tego doskonale sprawę.
Watch me.
I tak w przerywnikach filmowych, czy podczas wykonywania różnych czynności związanych na przykład z przemieszczaniem się, kamera wędruje za plecy bohatera. Tutaj pozwolę sobie na lekką dywagację, bo jakkolwiek uważam taki kompromis za całkowicie akceptowalny, to jednak nie mogę opędzić się od wrażenia, że jest on podyktowany właśnie świadomością twórców odnośnie oczekiwań graczy.
No bo popatrzcie. Machine Games to zespół, który do tej pory dostarczył wielce udane odsłony serii Wolfenstein. Mowa tutaj o reboocie marki zapoczątkowanej przez The New Order w dwa tysiące czternastym. Ba, poszczególni deweloperzy pracujący nad tytułem mają w swoim dorobku wiele uznanych innych gier F P P. Notabene założyciele Machine Games wywodzą się ze Starbreeze Studios, które to swego czasu dostarczyło kultowe The Chronicles of Riddick Escapes from Butcher's Bay. Czyli jak widać, są to osoby wybitnie doświadczone w projektowaniu i tworzeniu świetnych gier pierwszoosobowych. Dlatego nie powinien dziwić wybór tej perspektywy dla Indiego. Plus zapewne nie chciano powołać do życia kolejnego klona Uncharted. No ale dobra, do tematów technicznych jeszcze wrócimy, ale w tym momencie skupmy się na warstwie fabularnej, a przynajmniej na tym, co już wiadomo. Wydarzenia zostaną osadzone w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, czyli podążając za oficjalną linią czasową uniwersum, opowieść znajduje się między poszukiwaczami zaginionej Arki a ostatnią Krucjatą. Notabene to są dwa moje ulubione filmy z serii. Czyli spotkamy Indianę w chwili, gdy ten rozstał się z Marion i zdawał się całkowicie poświęcić swojej pracy. Gra rozpocznie się w znanym Marshall College, gdzie nasz protagonista zostanie wybudzony odgłosami włamania. Indy następnie spotka tajemniczą postać, która przybyła po, zdawać by się mogło, nieistotny przedmiot, nieokreślony póki co, znajdujący się w inwentarzu wspomnianej uczelni. Fakt ten oraz zapewne poniesione obrażenia przykuwają uwagę Indiego i tak oto po raz kolejny wyruszamy w pogoń za tajemniczymi skarbami. Jak zdradzili twórcy, nasze kroki zostaną pokierowane do wielu klimatycznych lokacji, jak choćby Watykan, Tajlandia, gdzie zwiedzimy ruiny królestwa Sukhothai, egipską Gizę, czy bliżej nieokreślone miejscówki w Himalajach. Tutaj ciekawostka, bo o ile w samym trailerze znalazły się te wymienione lokacje, to w udzielonym przez Jerka Gustafsona wywiadzie do puli dorzucił on jeszcze Wyspę Wielkanocną oraz płaskowyż Nazca. Co prawda uczynił to w kontekście wyjaśnienia idei Wielkiego Okręgu, o czym również za chwilę, to jednak rozpalił lekko moją wyobraźnię. Przygody Indiego zawsze stawiały go w konfrontacji z jakimś konkretnym złolem i tego nie mogło zabraknąć także i tutaj. Naszym głównym antagonistą jest Emmerich Voss. Wedle słów deweloperów jest to postać dorównująca intelektem Indianie i również jak on zdeterminowany do osiągnięcia swoich celów. A jak na nazistę przystało, w ich osiągnięciu raczej nie będą mu przyświecały szlachetne pobudki.
I was playing you.
W trakcie rozwoju wydarzeń nasza ścieżka skrzyżuje się z krokami Giny Lombardi, reporterki śledczej, która, jak się okaże, posiada nieco większą wiedzę na temat intrygi, jaka doprowadziła do spotkania bohaterów. Słowo bohaterowie nie pada tutaj przypadkiem, bo deweloperzy jasno określają Ginę jako drugą główną postać opowieści. Niestety nie sprecyzowali, czy będzie nam dane ją pokierować. Tak czy tak, silna postać kobieca jest również charakterystycznym elementem w opowieściach o Indianie.
W tym miejscu warto nadmienić, kogo usłyszymy w obsadzie gry. Dla niektórych może okazać się szokiem, że pomimo udzielenia wizerunku protagoniście, sam Harrison Ford nie uraczy nas swoim wokalem. W jego buty natomiast wejdzie nie kto inny jak doskonale znany Troy Baker, czyli głos Joela z The Last of Us, Jokera z Batman Origins czy z ostatnich tytułów Wiewiórka z God of War Ragnarok. Sprawdźmy może zatem, jak wypada nowy głos Indiego w porównaniu z oryginałem.
The hell you will. He's got a two-day head start on you, which is more than he needs. Brody's got friends in every town and village from here to the Sudan. He speaks a dozen languages, knows every local custom. He'll blend in, disappear. You'll never see him again. With any luck, he's got the Grail already.
Myths, history, just different ways to interpret the past. Thousands of years of humanity's thoughts and beliefs, scattered and buried, just waiting to be found. Throughout history, mankind has built sites of great spiritual significance. If you were to draw a line through these ancient sites around the globe, you get a perfectly aligned circle. Watch me.
Nie ma tragedii, co? Jeśli chodzi o pozostałe postacie, to będziemy mogli usłyszeć między innymi Alessandrę Mastronardi w roli Giny, znanego z roli Alexiosa w Assassin's Creed Odyssey Mariosa Gavrilisa jako Vosa oraz Tony'ego Todda podkładającego głos pod tajemniczego Locusa. On z kolei ostatnio dawał się poznać jako Venom w Spider-Manie dwójce. Polskich graczy może ucieszyć informacja, że gra doczeka się rodzimego dubbingu, czego próbkę możecie usłyszeć właśnie teraz.
Pozwól, że powiem, czego ci brakuje, doktorze Jones. Gdy rozgrywałeś swoją bezcelową grę, ja rozgrywałem ciebie. Zastanawiasz się, czy nie powinieneś był wybrać życia, które miałoby jakieś znaczenie? Zamiast skończyć tu, martwy i zapomniany w piaskach Afryki.
W porządku. Zobaczymy, czy za mną nadążysz.
Co to ma znaczyć, czy nadążę?
Patron upadłych aniołów. Strażnik. Circulus Magnus. Wielkiego Kręgu.
Niestety Bethesda Polska nie ujawniła jeszcze oficjalnych informacji, kto udziela swoich głosów w swojskiej obsadzie, dlatego zainteresowani muszą uzbroić się w cierpliwość.
Damn music follows me everywhere.
Mówiąc o udźwiękowieniu, nie sposób nie wspomnieć o oprawie muzycznej. Motyw przewodni filmowej serii wdarł się w popkulturę i wrósł w jej korzenie już na dobre. Więc gra nie mogłaby się obyć bez charakterystycznych dźwięków inspirowanych dokonaniami Johna Williamsa. W przypadku Wielkiego Kręgu za stworzenie ścieżki dźwiękowej odpowiada Gordy Haab, doświadczony kompozytor, który ma na swoim koncie soundtracki na przykład do Battlefronta drugiego czy serii Star Wars Jedi. Czyli właściwy człowiek na właściwym miejscu. Okej, czas chyba wyjaśnić, czym jest ów wielki okrąg. W geometrii tym mianem określa się największe możliwe koło, jakie da się wpisać w kulę. Jak nie trudno się domyślić, będzie to koło, które podzieli figurę na idealne połowy. Jeśli przełożymy to na kulę ziemską, to rzecz jasna najbardziej znanym wielkim okręgiem będzie równik. W trakcie wędrówki odkryjemy natomiast, że słynne historyczne miejsca na świecie, wspomniane już Giza, Wyspa Wielkanocna, Nazca i tym podobne, da się połączyć właśnie takim okręgiem. I to stało się punktem wyjściowym do zawiązania opowieści. Brzmi intrygująco? W takim razie zostawmy już narrację i przejdźmy do wątków skupionych na systemach rozgrywki. Widok z oczu i okazjonalne przeskoki kamery za plecy bohatera to już wiemy. Jak jednak prezentuje się rozgrywka? Tutaj studio z Uppsali daje nam sporą dowolność w pokonywaniu leveli. Konfrontację z przeciwnikami będziemy mogli rozstrzygać po cichu, unikać ich wzroku, na porządku dziennym mają być wykorzystywane przedmioty porozrzucane po arenach. A to znokautujemy kogoś młotkiem, a to łopatą, to specyfikujemy za pomocą bicza. No właśnie, nie mogło zabraknąć drugiego ikonicznego atrybutu Indiego. Tutaj kolejna ciekawostka, bo wygląda na to, że Machine Games zadbało o kompleksowe odwzorowanie właściwości tego narzędzia, dlatego liczyć możemy chociażby na szczegółową jego animację. Kultowy page zupełnie jak w filmach, tak i tutaj znajdzie wielorakie zastosowanie. Oprócz wykorzystania go w walce, będziemy mogli również za jego pomocą przemieszczać lokacje, czy odwracać uwagę przeciwników. Posłuży zapewne także do rozwiązywania zagadek. Te ostatnie mają być kolejnym wyróżnikiem gry. Twórcy zapewniają, że oprócz głównych łamigłówek popychających akcję do przodu, w grze znajdziemy kilka pobocznych, których rozwiązanie będzie zupełnie opcjonalne, ale i opłacalne, prawdopodobnie z uwagi na nagrodę. Zanim przejdziemy do ostatniego akapitu dotyczącego spraw technicznych, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na to, jak bardzo często ten zwiastun puszcza oko do fanów marki. Kilka ikonicznych elementów już wymieniłem, ale co powiecie na te bezpośrednie nawiązania do konkretnych scen z filmów? Wizyta w katakumbach z ostatniej krucjaty, Świątynia Dusz z Poszukiwaczy Zaginionej Warki, czy pojedynek ze znacznie większym żołnierzem.
Oh, you gotta be kidding me.
Mnie osobiście bardzo cieszy takie przywiązanie twórców do materiału źródłowego i pozwala liczyć na iście filmowe doznania. Aha, jeszcze jedna konkretna scena nasuwa mi skojarzenia, tym razem z Wolfensteinem. Skok między samolotami. To jak żywo przypomina mi podobną scenę z The New Order. Swoją drogą sekwencje skradane dodają takiej, z braku lepszego słowa, Wolfensteinowej atmosfery tej produkcji. Na koniec przyjrzyjmy się oprawie. Gra napędzana jest silnikiem id Tech, czyli technologią rozwijaną przez id Software. Ostatnim tytułem, jaki korzystał z tego dobrodziejstwa, był wydany w dwa tysiące dwudziestym roku Doom Eternal. Ówczesna wersja silnika oznaczonego numerem siedem zapewniła grze efektowną oprawę, która z czasem doczekała się aktualizacji i dodatku chociażby śledzenia promieni. Czy i w przypadku Wielkiego Kręgu możemy liczyć na podobną jakość? Pierwsze fragmenty prezentują się nad wyraz okazale. Szczegółowe tekstury, animacje zaimplementowane na podstawie sesji motion capture, bogate w detale modele postaci. Zwróćcie uwagę tutaj na pory skóry, pot czy drobne zadrapania. Wolumetryczne efekty świetlne oraz cząsteczkowe, przenikanie światła przez skórę, czyli efekt tak zwany subsurface scattering. Wszystko to pociągnięte jeszcze pędzlem bogatych efektów postprocesowych. Wydaje się więc, że twórcy dostarczą oprawę na naprawdę wysokim poziomie, co tylko potęguje zniecierpliwienie w oczekiwaniu na premierę, a ta, tak jak mówiłem, ma ponoć nastąpić jeszcze w tym roku.
Masz pojęcie, ile lat miała ta waza?